Dobry.
Dobry. Już jestem brudny.
Tablicę rejestracyjną widać bardzo dobrze. O to chodzi.
Proszę pana, gdzie jedziemy?
Jedziemy do Tomic. Właśnie czytam S M S z rezerwacją noclegu. Czekaj, proszę wpisać Tomice, ulica Brzozowa. No to tak musimy wpisać. Musimy wpisać Tomice Brzozowa, bo prowadząc do adresu hotelu pani pisze, że to jest pole. Tomice Brzozowa. To mamy.
A co dalej?
No ale Tomice Brzozowa pokazuje mi pięćdziesiąt sześć kilometrów. To nie da rady, kurwa. To nie te Tomice. Tomice Brzozowa.
Patrzę na tą pogodę. To już czuję to błoto, nie powiem gdzie.
Eee, mordo, jakoś to będzie. Idąc za ciosem po ostatnim wyjeździe na zlot sympatyków Terenwizji, postanowiliśmy wybrać się na kolejną imprezę offroadową z pieczątkami. Tym razem to były fotopieczątki. Wybór padł na imprezę o nazwie COBRA, lajtowy Puchar cztery na cztery w Sierzchowie koło Piaseczna. Była to czwarta edycja tego rajdu przeprawowego, czwarta w tym roku, a dla nas druga w życiu. Tak na spokojnie, z dwoma noclegami, pełnym chillem pojechaliśmy zobaczyć, z czym to się je. No, oczywiście słowo lajtowy w nazwie to taka ironia. Było ciężko, a nawet bardzo ciężko. Ciekawe jest to, że każdy pytał, które mamy miejsce, a dla nas nie było jakiejkolwiek szansy walczyć o dobre miejsce, nie mówiąc już o jakimkolwiek zwycięstwie. I nie jest to kwestia sprzętu czy doświadczenia, a po prostu podziału klas w tej konkretnej imprezie. Nie to, że się żalę, tylko po prostu wyglądało to w ten sposób, że jedna klasa to był turystyk, głównie dla rodzin z dziećmi i właśnie pod dzieci były układane rywalizacje. No, my dzieci nie mamy, a przynajmniej nic o tym nie wiemy, więc nas tam nie zakwalifikowali. Ja tam w mailu wcześniej pisałem, czym jedziemy, gdzie jedziemy i właśnie wrzucili nas do kolejnej klasy, czyli klasy o nazwie Walka. Tutaj kwalifikowały się wszystkie samochody terenowe dopuszczone do ruchu. Dozwolone były między innymi wewnętrzne wyciągarki i praktycznie wszystkie modyfikacje i z tego, co zauważyłem, nie miał znaczenia rozmiar opon i rodzaj tych opon. Efekt był tego taki, że na jednej linii startu staliśmy lekko zmodyfikowanym Jimkiem na dwudziestodziewięciocalowych oponach M T, a obok stały wydłubane parchy na trzydziestopięciocalowych trepatorach albo na przykład O M M, czyli tak na dobrą sprawę z mota, tyle, tyle że z homologacją drogową. No, jak ktoś nie wie, jak O M M wygląda, to niech sobie wpisze w Google, to zobaczy, co to za cudo. Takie moje małe marzenie kiedyś.
Więc nie było jakiegokolwiek podejścia, nawet jeśli do Jimka wsiadłby sam Hołowczy z doświadczeniem dakarowym, to wiele by nie zdziałał, pewnie niewiele by z tego Jimka też zostało po tej imprezie. Generalnie zabawa była przednia i o to nam głównie chodziło. Ten najważniejszy warunek został spełniony.
Dzień dobry.
Co tam, mordo?
I powiedz co tam.
Nic, kleję naklejki zgodnie z regulaminem. Wszystkie naklejki należy nakleić na samochód. Ale stary, kto to wymyślił, że to wygląda tak, a nie inaczej? Trzecia klasa o nazwie Proto to były kłady i zmoty.
Mada.
Bez homologacji drogowej, czyli takie prawdziwe potwory, które trzeba wozić na lawecie.
Nie, bo coś kleisz tam.
Od pieczątkowni do pieczątkowni. No, było na co popatrzeć naprawdę. To już nie są amatorzy, a to są tacy prawdziwi offroadowi wyjadacze nastawieni na zwycięstwo. Dla nich nie ma innego miejsca niż pierwsze i każdy walczył. Było to widać. Było to widać. Super jest. Pierwsza pieczątkownia to miejsce znane z testów Terenwizji. Nie było tam dla nas, przyznam szczerze, nic trudnego za wyjątkiem znalezienia pieczątek. Uporaliśmy się z tym wszystkim chyba w kwadrans. Dobra, chodź, podjeżdżam.
Jest na drugiej stronie, tak.
Podjeżdżam. Pod czwóreczkę.
Pod trójeczkę, a tu sobie zobacz, gdzie masz czwórkę.
Dobra, nic mi to nie da, muszę poradzić. Druga pieczątkownia to taki pełny barzeł. Pierwsza pieczątka bez najmniejszego problemu, druga już na windzie, a pozostałe dwadzieścia trzy pieczątki poza jakimkolwiek zasięgiem do naszego auta. Przeprawy w torfie po kolana i wodzie powyżej pasa. Nie, nie, nie było szans w ogóle, nie? Nie mieliśmy innego wyjścia, jak odpuścić to miejsce, pojechaliśmy sobie dalej. Z tego co wiem, na tej sekcji żadna załoga nie zdołała zdobyć wszystkich pieczątek, a kilka drużyn się wycofało po doszczętnym zalaniu auta albo ukręceniu czegoś na pędzie. Były takie przypadki, więc wydaje mi się, że dobrze, że tutaj odpuściliśmy. Szkoda auta.
Nie ma, nie ma nikogo za mną?
Nie ma. Ale samuraja masz, uważaj. Do przodu. Masz blokadę? Dobra, nie, stój. Co robisz?
Wyważam opony. Ups. Dobra, coś tam odpadnie, nie?
Takie były ładne, amerykańskie. Panie, to się wytrzepie.
Wyrwie mi kierownicę z rąk przecież, nie?
Dobra.
Później trochę zboczyliśmy z trasy, co było oczywiście dozwolone. Pojechaliśmy na tak zwaną sekcję trialową, ona nas strasznie ciekawiła. Tutaj machnęliśmy większość z dwudziestu pięciu pieczątek. Jednej nie znaleźliśmy, a do trzech nie udało się dojechać, z tego co pamiętam. A jedna z kolei była zajęta przez jakiś tam uszkodzony samochód, który gdzieś wjechał, coś ukręcił i czekał na, na, na pomoc.
Powoli, powoli, powoli. Do lewej, do lewej, do lewej.
No, świetne miejsce, dużo nowych doświadczeń.
Czekaj. Może ci stanę na progu, poczekaj. Ale ładnie. Nie mam ci jak pomóc, wiesz, bo...
Powinno starczyć, nie? Zobacz.
Spróbujemy.
Cyk, cyk, cyk.
Czerwona! Tam miałeś niebieską.
Są tu żółte jakieś, widzieliście?
No.
No, okej, teraz musisz z powrotem to przeskoczyć.
Tak, mam koła?
Tak. Ekstra. Prostuj koła, nawróć się tutaj. Zaparkuj se tu, pójdziemy zobaczyć.
Sławek, poczekaj, czekaj, czekaj. Zaczep. Dobra, dawaj. No. Nie, nie, poczekaj, czekaj. No, spróbuj.
Nie pójdź!
Ale kurde, pró próbuję jeszcze, kurwa.
Chcesz jeszcze spróbować raz?
No, dawaj.
Ale on się tak kopał, Sławek.
Jak, jak jeszcze spróbuj, kurde, wciągarką samą.
Kolejna, czwarta pieczątkownia to prawdziwe torfy z przeprawami rzecznymi. Tutaj, no, mimo że było ciężko, całkiem nieźle nam poszło. Chociaż w kategorii szczęścia można traktować fakt, że auto wyjechało stamtąd całe. Były takie miejsca, gdzie wody było po szyję. No, było ciężko, ale się udało. Wyjechaliśmy, osuszyliśmy się, pojechaliśmy dalej.
Daj, masz tutaj fajnie.
Dawaj, Maja! Pizda, pizda, dawaj, dawaj! Dawaj, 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 ciągnij, ciągnij. Ogień!
Wiecie. Weź go tam szarpnij delikatnie.
Dobra, jedź.
Szekla.
A skąd ci wezmę szekle?
Oj, oj, oj.
A nie ukrywam, Bartku, że trochę cię podpuściłem, bo nie wiedziałem, gdzie jest ta pieczątka z tej strony.
O-o. O-o.
Starczy?
Zimno. Ciągnij.
Co ciągnij?
Kurwa, taka kalosza.
A, za kalosze, okej, trzymaj to.
Kurwa! Ci kurwa nogę urwę.
O, o.
Dawaj drugiego. Kurwa! Goście kurwa z nas pompują. Kurwa! Bo się zejszczą. To jest śliskie kurwa.
Już schodzi.
Dawaj windę!
O! Jest. O, dzięki bardzo.
O cię chuju powiedziany. Piąta pieczątkownia to sekcja w korycie rzeki. Tutaj patrząc na głębokość wody i tych przepraw, które tam były, odpuściliśmy. Znaczy nie odpuściliśmy wszystkiego. To, co się dało zrobić, to zrobiliśmy. Ja nie miałem zamiaru zniszczyć auta i pewnie by się tak to właśnie skończyło, gdybyśmy tam wjechali. Zrobiliśmy cztery albo pięć z dwudziestu pieczątek. Potem chwilę pooglądaliśmy, jak się inni topią i pojechaliśmy na ostatni punkt z pieczątkami. Już się robiło ciemno.
To już chyba po wszystkim. Jak wiatr.
Może na te pieczątki on dojechał. To sześć dwa.
Pierdol. Chcesz suszyć auto?
Ostatnia miejscówka mocno nas zaskoczyła. Na początku nie wyglądało to w ogóle źle. Było trochę trawersów, jak się okazało. Takie dość, dość, dość błotniste podłoże. Wszystko do, do przejechania generalnie. Ale miejscami było takie bagno, które wciągało każdy, sam, każdy samochód. Wyglądało to dość niepozornie, bo na przykład wyglądało to, że jest tam taka kawałeczek błota i z rozpędu jak się to weźmie, to się to przejedzie, ale ja pierwszy raz widziałem coś takiego, że nawet najlepsze zmoty, kłady, wszyscy lecieli na wyciągarkach, bo to po prostu tak jakby wciągało. Był taki moment, że wjechał gość takim naprawdę dobrze porobionym patrolem na wielkich oponach.
Z jakimś tam lepszym silnikiem. No i chłop jak się wbił w to bagno, no to na dwie wyciągarki go stamtąd wyciągali i w ogóle go nie mogli wyszarpać. No nam się tam już kończył czas powoli, więc, więc żeby tak bez jakiegoś stresu wrócić do sędziów i zdać tego roadbooka z pieczątkami, to się tam zawinęliśmy koło siedemnastej chyba, bo do osiemnastej był, był limit czasowy, żeby wrócić. Impreza udana, na pewno będziemy chcieli wrócić na kolejne edycje. Jak ktoś ma pożyczyć dziecko, to chętnie weźmiemy. Głupio wygląda dwóch facetów z dzieckiem, ale <laughs> może w turystyku będą większe szanse, żeby coś powalczyć. Tak, tak choćby o pierwszą dziesiątkę.
Co jest?
Nic, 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 leci mi tu błoto.
Co?
Błoto mi tu leci. Czekaj! Co cię kurwa tak śmieszy? Moja krzywda? Krzywda cię śmieszy, tak? Ci poleję podwójnego drinka wieczorem. Co kręcisz?
Smutny czas powrotu.
A, pojedziemy znowu.